Witam. Byłem na małych zakupach wędkarskich i w tym filmie chciałem wam pokazać, co kupiłem. A to jest koszt około trzydziestu złotych. Szczególnie, że chciałem uzupełnić zawartość moich gum. A więc zaczynamy tak. Jedna jest taka, jeszcze jest y, taka sama, tylko że ciemniejsza, ale ją y, dałem mojemu młodszemu brać, bra, braciszkowi, bo on bardzo lubi się bawić takimi gumami. Druga to będzie też taki killer. To są w ogóle takie killerki. Świecąca pomarańczowa. Druga to będzie taki świderek. Nie, nie zapomniałem, jak ona, jak ona się nazywa, jak ona się nazywa, ale no, to jest taki świderek. Dalej są jeszcze takie dwa, dwa mniejsze świderki i takie gumy. To jest około dziesięć do piętnastu centymetrów. No więc to jest taka guma. Ona jest taka, no dziesięciocentymetrowa. Mogę wam nawet na linijce pokazać. Nie no, to jest takie jedenaście, nie, dziesięć centymetrów. Jak wyprostujemy kopytko, to kopyto to tak wygląda. Mam taką białą i zieloną, czyli taką zwykłą, zieloną jeszcze. Największą gumę, jaką w życiu miałem, to jest taka to guma. Yy... Ona jest firmy Relax, tak samo jak te dwie. Ta. Yy, to jest kopyto. To też jest Relaxa. I te dwie też są Relaxa. Dalej przechodzimy do, do główek do nich. Ja mam jeszcze parę główek. To jest taka najmniejsza główka do właśnie tej, do tego świderka. Dalej jest trochę większa główka do tego większego świderka. Dalej są dwie gumy do, nie do tego kopyta, ale no do takich, przepraszam, o to było do tych, to, do tych gum dwie, chyba nie muszę wam pokazywać. I do tej największej mojej, do tej, tego kopyta, to jest właśnie tak, taki, taka właśnie piętnastogramowa. Jeszcze co poza tym kupiłem, to były przypony, ich było raz, dwa, trzy, dziewięć, dziewięć z tych przyponów, yy, takich wolf, wolfranowo-stalowych. Dalej to będzie taki na wiosnę, naszykowałem sobie, albo na taką, na lato koszyczek trzydziestogramowy, tak. No więc to wygląda mniej więcej tak. Yy, w tą sobotę może pojedę na ryby, na spinning, na jezioro Żubrowskie, a więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.